Hej, witam na moim kanale. Dzisiaj filmik podsumowujący działanie mojego Derma Wand. O tym przyrządzie mówiłam Wam równo rok temu. Równo rok temu też jakoś zaczęłam go używać właśnie na początku stycznia, koniec grudnia. Ja początkowo nie wiedziałam, że to jest przyrząd, że przyrząd Derma Wand jest po prostu taki dostępny w sprzedaży tej takiej telewizyjnej, gdzie możemy kupić po prostu go, te panie tam pokazują, wiecie, jak to w telewizji te markety są, TV markety. I ja się na niego natknęłam na Amazonie i tam było po prostu bardzo wiele pochlebnych recenzji na temat tego, że on bardzo odmładza skórę, ten przyrząd. Że działanie po prostu tych jonów, promieni po prostu jakoś tam ją odmładza. I tak sobie myślałam, dobra, jak mam ten voucher na prezent i mam kupić jakiś kolejny kosmetyk, który na pewno zalegnie gdzieś w szufladzie, to wolę mieć coś takiego, co już na pewno mi się przyda. Tym bardziej, że tam było napisane, że to będzie wspaniale ujędrniało i podnosiło oklapujące części twarzy, więc tak sobie myślę, no to już oklapywanie mi się zaczęło, więc na pewno mi się przyda takie coś. Dobra, zakończę tą kwestię i powiem coś teraz w końcu konkretnego. Powiem Wam tak. Przyrząd jest cudeńkiem. Jest to mój ulubieniec, absolutny hicior, jeśli mówimy o pielęgnacji, o tym, jak po prostu sobie radzi z moją skórą i co on tam powoduje. Dziewczyny, nie, że ja Wam proponuję, żebyście same sobie zobaczyły. Część z Was zakupiła ten produkt po jej tej opinii, którą tam mogłyście ten filmik zobaczyć. On nie był taki jakiś precyzyjny, ani jakiś, ja jakaś sklapcia w ogóle była na tym filmiku według mnie. Jak teraz go tak oglądam. Nie wiem, w ogóle nie mogę oglądać swoich filmików, bo ciągle mi się coś nie podoba i tak sobie myślę, Boże, kto to mógł w ogóle obejrzeć? No dobra, w każdym bądź razie <clears throat> przepraszam. Tak sobie myślę, warto by było zrobić taki filmik, który powiedziałby po roku czasu, co ten Derma Wand mi przyniósł, czy naprawdę przyniósł te odmładzające efekty. I ja już Wam mówię, że tak, dlatego że ja czasami robiłam sobie takie przerwy i tak jak na przykład stosowałam go nieraz codziennie albo co drugi dzień, tak nieraz robiłam sobie przerwy na przykład miesięczne i Derma Wand nie używałam i widziałam, że skóra lekko oklapuje, ale potem po jednokrotnym użyciu Derma Wand ja już miałam po prostu, jeżeli tutaj sobie go tak robiłam, ja mam w ogóle filmik, jak go używam, więc nie będę Wam pokazywała, jak to robię jeszcze raz. Jeszcze raz. Ja po prostu jak podnosiłam sobie tutaj, bo to tak jest do podnoszenia, teraz nie jest włączone, więc nie będzie mi podnosiło, ale naprawdę on robi natychmiastowy lifting twarzy i możemy sobie go zrobić również, jeżeli już mamy makijaż na oku, na twarzy i po prostu chcemy ładniej jeszcze wyglądać, bo gdzieś wychodzimy. Ale też robi ten lifting natychmiast po użyciu dobrego kosmetyku. Widzimy lepsze wchłanianie. Ja zauważyłam również to, że on bardzo ładnie, bardzo ładnie ujędrnił mi skórę i podniósł mi tutaj kąciki ust, dlatego że one mi zaczęły tak oklapywać, naprawdę dziewczyny. A Derma Wand sobie tak lekko je unoszę i widzę, że po prostu jest efekt. Jest efekt na skórze szyi, jest efekt na dekolcie po tym Derma Wand, czyli jakby tak To wszystko się wchłaniało lepiej, jest bardzo ładnie ujędrnione, dotlenione, te komórki są po prostu wszystkie na swoim miejscu, one już po prostu się nie, takie jakby ten proces starzenia jest dużo, no jest spowolniony. Zauważyłam też, że jeżeli miałam jakieś niedoskonałości, czasami te niedoskonałości to sama sobie produkuję, bo mam lusterko powiększające na toaletce, a tam jest bardzo dobre światło, bo mam toaletkę przy oknie i jeszcze dodatkowo sobie nieraz włączę lampę i zobaczę tam jakiegoś pryszcza, którego wcale praktycznie nie widać, a ja go po prostu chcę wygrzebać, a potem mam właśnie tego typu jakieś zmiany lub po prostu czasami mi się coś zrobi, bo dieta nieprawidłowa lub jesteśmy w tym świetnym okresie, kiedy właśnie nam wyskakują, czy jakieś tam hormony szaleją. Ale chodzi mi o to, że ten Derma Wand tak właśnie, jeżeli mam jakąś niedoskonałość, to po prostu ja sobie tak robię takimi okrągłymi ruchami takie działanie i on po prostu się zasusza. Także nieraz naprawdę ten przyrząd przydaje się w takich również sprawach. Podlinkuję Wam taki opis, tam nie będę się teraz rozczulała nad tym, jakie on ma tam działanie, bo takie bardziej fizyczne, jakaś tam sprawa i fizyczna nie. Jakaś taka bardziej technologiczna sprawa tego produktu, jak on tam działa, to sobie poczytacie, bo nie będę się teraz wymądrzyła tutaj na jego temat, tylko Wam powiem, że naprawdę przyniósł mi bardzo dużo rezultaty i na przykład, tak jak Wam mówiłam, wróciłam do niego, to po prostu widziałam natychmiast polepszenie wyglądu mojej skóry. Bardzo go lubię używać rano, jeżeli mam tylko czas, to na pewno to robię. 2-3 minuty wystarczą, żeby on naprawdę już przyniósł efekty. Ja po prostu sobie go tutaj, no robię sobie takie po prostu ujędrnienie tu, tutaj, okolic oczu, podnoszę po prostu sobie tutaj naprawdę i on naprawdę unosi dziewczyny tutaj brwi. Jest efekt liftingu jest naprawdę murowany po tym przyrządzie. Bardzo go lubię używać w ogóle jak no, gdzieś wychodzę, czy chcę ładnie wyglądać, to naprawdę wtedy widać i makijaż się lepiej trzyma i ta buzia jest taka fajna, taka młodsza po prostu dużo. No co tu dużo mówić, dziewczyny, nie chcę się postarzać, tylko chcę się odmłodzić, to tutaj dużo mówić, ten przyrząd sobie daje radę spokojnie. Jeśli jeszcze jakieś interesowałyby Was rzeczy i byście się chciały dowiedzieć, a może na przykład macie Derma Wand i też macie takie fajne efekty. Oczywiście cudów Wam nie zdziała, jeżeli już Wasza skóra wygląda bardzo źle, ale naprawdę możemy sobie ten efekt po prostu podtrzymać. Ja na przykład oglądam swoje stare filmiki, gdzie nie używałam tego Derma Wand i widzę na przykład w niektórych rejonach oklapujące, no to oko po prostu oklapuje mi, no widzę, że mi tutaj już tak zaczęła ta skóra spadać, a tym po prostu przyrządem sobie ją ujędrniłam bardzo. Pory mi się zmniejszyły, bardzo dziewczyny mi się zmniejszyły pory. To w ogóle, moja skóra w ogóle wygląda zupełnie inaczej niż rok temu, niż pół roku temu. Oczywiście nie chodzi mi o zmiany stricte No takie, że po prostu się zmieniamy z wiekiem, bo po 40 naprawdę to zaczyna być troszeczkę, no przybiera na szybkości. To już nie jest tak, że nie wiem, jakaś nieprzespana noc, jedna noc wyspana wystarczy, żeby tą nieprzespaną noc już nam wynagrodziła. Tylko po prostu naprawdę dziewczyny, no widać te zmiany. No, skończyłam 41 lat i niestety widzę te zmiany. Jeszcze powiem Wam szczerze, że 3 lata temu, 2 lata temu nie widziałam u siebie żadnych zmian, że się starzeję, a teraz po prostu zauważam, albo dostałam jakieś, zbzikowałam, zaczęłam się bardziej sobie przyglądać, albo ja nie wiem co. <laughs> Nie wiem, dajcie mi znać, czy też macie takie, no takie po prostu skojarzenie, że czy zaczęłyście bardziej obserwować swoją skórę, bo ja chyba tak zaczęłam, bo albo kiedyś nie miałam po prostu świadomości o tych problemach, albo nie miałam problemów, a teraz ja sobie wymyślam, no nie mam pojęcia, w każdym razie widzę, że Derma Wand działa, dziewczyny. Jeżeli macie okazję kupić go w jakiejś dobrej cenie, nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny na tych, no w tej telewizji, w tym markecie, to spójrzcie, bo naprawdę warto to mieć w domu. Ja mam go rok czasu, jest oczywiście w niezmiennym stanie, w dobrym stanie. Mam do niego taką poszewkę, w której przechowuję. Mam też taką pokrywkę, którą przykrywam ten przyrząd, żeby mi się tam, broń Boże, ta dioda tutaj oczywiście nie, dioda, to nie wiem jak to nazwać, no końcówka po prostu, żeby mi się w żadnym wypadku nie zniszczyła. Jest to przyrząd, który warto kupić, który Wam naprawdę ujędrni skórę, który Wam naprawdę zniweluje oklapnięcie, który będzie wspomagał działanie Waszych super kremów. Ja naprawdę, dziewczyny, widzę, użyję Derma Wand i ja po prostu widzę, że ja go użyłam. Natychmiastowo skóra wygląda lepiej, nie jest zaczerwieniona, nie jest jakaś podrażniona, po prostu wygląda dużo lepiej, koloryt po prostu jest inny, a widzę, że po prostu bardzo sobie dobrze radzi Derma Wand z innymi moimi kosmetykami. Ja bardzo go lubię również stosować po mikrodermabrazji, po tym moim przyrządzie. Nie zauważyłam absolutnie żadnego poparzenia, jakiejś takiej sprawy, że na przykład, nie wiem, ten przyrząd mi zrobił krzywdę. On mi nic nigdy nie zrobił, oprócz tego, że wpłynął na moją skórę wyśmienicie. Polecam Wam Derma Wand, jeżeli macie możliwość kupienia, to kupcie, bo po prostu zatrzymacie czas, tak według mnie. A na pewno będzie jakimś takim wspomagaczem Waszych kremów, bo naprawdę, no, on to po prostu robi. Jeżeli macie Derma Wand, koniecznie dajcie mi znać, czy też Wam przynosi takie rezultaty. Wiem, że kilka, mówię, osób zakupiło, więc chciałabym wiedzieć, czy naprawdę też przynosi rezultaty, bo u mnie przynosi. Czy jesteście systematyczni w jego używaniu, czy zaciekawił Was ten przyrząd, czy chciałybyście go kiedykolwiek kupić. Bo warto, naprawdę dziewczyny, warto. Wiem, że są różne inne odpowiedniki tego Derma Wand. Ja nie wiem, nie miałam innego przyrządu, więc nie mogę powiedzieć. Ja używam tego i jestem z niego bardzo zadowolona, dziewczyny, bardzo. Trzymajcie się, do następnych filmików. Pa!